Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na test nowości od Miss Sporty. Jeżeli śledzicie mnie na moim Facebooku albo na Instagramie, no to widzieliście, że dostałam e, dokładnie wczoraj, nie wiem kiedy będzie ten film dostępny, ale teraz jak nagrywam, to dokładnie wczoraj dostałam paczkę niespodziankę właśnie od Miss Sporty. Między innymi z tymi produktami postanowiłam te dwa produkty przetestować z czystej ciekawości, jak wypadną. I jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonywałam ten makijaż oczu tymi produktami i co o nich myślę, to zapraszam Was dalej. Ok, pierwsza rzecz, od której zaczniemy, będzie to standardowo, jak zwykle, mój korektor pod oczy jako baza pod cienie. Już jak patrzyłam pod światło, zostało go gdzieś tyle, więc jeszcze troszeczkę i zmieni się ten korektor, będziecie oglądali na moich filmikach coś innego w końcu. No ale dzisiaj jeszcze ten. Teraz, kiedy bazę pod cienie mam nałożoną, pod łukiem brwiowym nałożę sobie taki beżowy, jest to matowy cielak z Glam Shadows. Swoją drogą zobaczcie, że już dotknęłam denka, a kiedy ja testowałam te produkty, także no powiem Wam, że nie są wydajne to cienie. Niestety szkoda, bo bardzo fajny jakby efekt jest na powiece. No ale no cóż, no kruszą się niemiłosiernie podczas nakładania, stąd jakby no już te denko. Pierwszy cień, którego użyję sobie z tej paletki, będzie to ten y, lekko ciepły brąz i nałożę go sobie w załamanie powieki bardzo delikatnie puchatym pędzlem. Okropnie się sypie. Ale muszę przyznać, że bardzo ładnie rozciera się ten cień. Troszeczkę go sobie jeszcze dołożę. Fajne jest to, że da się stopniować intensywność tych cieni. Jak widzieliście, na samym początku bardzo delikatnie zaznaczyłam sobie załamanie powieki, natomiast później to pogłębiłam, także da się stopniować, tak jak już to powiedziałam. Teraz mam tutaj takie przecudowne złoto. Muszę przyznać, że akurat ta paletka kolorystycznie to jak najbardziej moje kolory. Może ten biały tak nie do końca perłowy, natomiast te złoto, te brązy jak najbardziej mi się podobają. I teraz te złoto nałożę sobie płaskim pędzelkiem od początku powieki tak mniej więcej do połowy.
Morning light, I share these moments with
Hmm, ale to złoto już nie wygląda tak dobrze. Zobaczymy, jak się będzie nakładało palcem. No palcem trochę lepiej jest faktycznie.
you. Hush, hush, now everything's alright. Don't rush, we got all the time in life.
Teraz biorę ten sam brąz, którym zaznaczałam załamanie powieki i nałożę sobie go w zewnętrznym kąciku.
Don't rush, we got all the time in life. Hush, hush, now everything's alright. Don't
Ale podczas rozcierania on delikatnie zanika. Taki bardzo delikatny ten brązik jest, jak go rozcieramy. Teraz sięgam po malutki pędzelek i bierzemy sobie ten następny kolor. Jest to taki trochę ciemnawy taupe. I nałożymy go sobie na dolną powiekę. Teraz ten pędzelek wytrę sobie w chusteczkę i tym samym pędzelkiem będę nakładała ten ostatni biały cień. Ale te cienie są napakowane brokatem. Jak próbuję to wszystko powycierać patyczkiem, to i tak mi zostają te wszystkie drobinki, które mi się osypały. Cała twarz mi się świeci. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale tutaj cała twarz mi się świeci. Na plus dla tych cieni na pewno jest to, że same cienie mi się nie osypały. Jedynie co to faktycznie te drobinki wszystkie mi się poosypywały. No ale to tak z reguły się dzieje, nawet jak macie drogie cienie z drobinkami, często tak jest po prostu, że te drobinki się osypują. Jeżeli ktoś lubi cienie z brokatem, z drobinkami, no to myślę, że tutaj na pewno będzie się z tym liczył. Ja średnio lubię cienie z drobinkami, dlatego to jest dla mnie minus. Teraz przejdźmy do następnej rzeczy, jest to tusz do rzęs. Um, Studio Lash Designer Mascara. Pogrubienie, podkręcenie i rozdzielenie. Aha. Na pewno na plus, jak dla mnie, jest szczoteczka tej maskary. Bardzo lubię takie szczoteczki. Silikonowa, krótkie włoski. Myślę, że będzie ok. Ciekawa jestem, jak sama formuła tuszu.
Hush, hush, now everything's alright. Don't rush, we got all the time in life. Hush, hush, now everything's
No tak na razie wyglądają dolne rzęsy tu z tej strony. Ogólnie na szczoteczce nie zostaje dużo tuszu. Wygląda tak, jakby w ogóle na niej praktycznie tuszu nie było. Ale ja nie lubię, jak szczoteczki są jakoś mocno oblepione tuszem, także jak dla mnie to jest na razie na plus. Teraz jedziemy z górnymi rzęsami.
Don't forget you and I. Don't forget me. I'll never forget you and I. You'll never forget me and I.
Tusz bardzo szybko zasycha i teraz mam problem, żeby jakby rozczesać te rzęsy. No troszkę się posklejały. Nawet troszkę bardzo.
I promise I'll show up when your life's through.
No na tym oku wyszło już trochę lepiej, bo wiedząc, że ten tusz szybko zastyga, pracowałam trochę szybciej i nie jest tak źle. Teraz możecie zobaczyć cały makijaż z bliska. Ja na rzęsach widzę okropne grudki. Już pomijam to, że mi się posklejały, bo to zawsze idzie rozdzielić, ale widzę straszne grudki i ja już po prostu widzę, że to mi się będzie osypywało.
Oczywiście jest to moje pierwsze wrażenie, jeszcze nie nosiłam na jakoś na dłuższą metę tego tuszu, także nie powiem Wam, czy on się odbija, czy faktycznie się osypuje, co się tam z nim dzieje i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi teraz o to, co myślę, to myślę, że więcej go chyba nie będę używała, ponieważ mam lepsze produkty do rzęs, e, które zadowalają mnie w stu procentach. Jeżeli chodzi o cienie do powiek, makijaż nie wygląda źle, natomiast cienie są napakowane brokatem, co jak dla mnie jest naprawdę na minus. Nie do końca mi się to podoba, no w sumie w ogóle mi się to nie <laughs> podoba. No ale wiadomo, każdy lubi coś innego, jeżeli ktoś lubi brokaty i tak dalej, to myślę, że te cienie będą ok. No wiadomo, nie są to cienie najwyższych lotów, natomiast one też nie kosztują jakoś nie wiadomo jak dużo, żeby oczekiwać od nich nie wiadomo czego. Rozcierają się bardzo ładnie, troszkę się zlały ze sobą może, jakoś minimalnie. No nie wiem. Ja osobiście też jestem na nie, natomiast e, tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi brokaty, nie oczekuje jakoś zbyt wiele od cieni, a chce czegoś taniego, no to czemu nie? W sumie ogólne całe podsumowanie, co sądzę o tych produktach, zrobiłam już e, na zbliżeniu, jak Wam pokazywałam, jak prezentuje się ten makijaż, ale jeszcze dla ciekawych wspomnę, że ta paletka to się nazywa się Studio Color Quattro Eyeshadow, e, cienie poczwórne, numerek czterysta trzynaście. Także jakby ktoś był ciekawy właśnie tych kolorków, to to jest numerek czterysta trzynaście. Nie powiem Wam, ile to te produkty kosztują. Wydaje mi się, że około dziesięć złotych za każdą z tych rzeczy, bo tak mniej więcej Miss Sporty kosztuje w Rossmannie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do Rossmanna. Nie wiem, gdzie jeszcze jest Miss Sporty. Tam, gdzie jest Miss Sporty, około dziesięć złotych za każdy produkt. Ja osobiście nie jestem zadowolona, no ale wiadomo, każdy ma inny gust. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.